You say you love me, but I don't.
Cześć kochani, witajcie w pierwszym październikowym vlogu. Mogłabym nawet powiedzieć, że to będzie taki typowy vlogtober, bo zaraz wybieram się do Tediego po takie właśnie jesienne dekoracje do domu, bo tak naprawdę nie mamy kompletnie żadnych dekoracji domowych oprócz świątecznych i kilku kwiatków sztucznych z Ikei. Nie mamy właśnie wcale tych dekoracji, więc stwierdziłam, że tak co sezon chciałabym po prostu rozkładać jakieś właśnie sezonowe poduszki, tak jak teraz mamy sezon dyniowy, to dynie i tak dalej. I z tego względu też właśnie teraz jedziemy, zaraz, <laughs> jak tylko Kuba wróci z pracy, jedziemy na dyniowy straganik, gdzie można sobie kupić dynie, o tam są przeróżne dynie, różne wielkości, kolory i w ogóle jest naprawdę bardzo fajnie. I jedziemy tam zrobić kilka zdjęć, żeby wsadzić do ramek, no i też na Instagrama będę oczywiście chciała dodać właśnie jakieś jesienne zdjęcia. Co, Igorku? Pizza! Wow, jaka dobra! Niam, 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 niam. Dziękuję. No i właśnie będę chciała na Instagrama dodać te zdjęcia. I właśnie zaczęłam się malować i jak się malowałam, to stwierdziłam, że pokażę Wam, co ostatnio mi przyszło. Zamówiłam kilka rzeczy z Banana Beauty i ja je zobaczyłam u jednej dziewczyny na vlogu właśnie i stwierdziłam, że to jest tylko taka reklama, że te rzeczy naprawdę są takie fajne, ale się okazało, że na przykład tusz do rzęs i pomadki są mega. Nie wiem, czy mają coś więcej, bo nic więcej mnie nie interesuje. Moje kosmetyki zamknę, myślę, w 5 produktach, więc u mnie takich makijażowych wzmianek ani hauli raczej nie zobaczycie, ale właśnie jak już znalazłam coś fajnego, to stwierdziłam, że Wam pokażę. Tutaj mamy właśnie te rzeczy z Banana Beauty i ja zamówiłam sobie tusz do rzęs, który jest naprawdę mega, bo moje rzęsy w końcu wyglądają naprawdę fajnie, bez przedłużania, bo jak wiecie, ja wcześniej cały czas robiłam sobie właśnie sztuczne rzęsy i zamówiłam sobie 3 pomadki odcieni różu, ale niestety została mi już tylko jedna. Jedna leży pod siedzeniem w moim samochodzie i nie mogę jej wyjąć, muszę się jakoś któregoś dnia do niej spróbować dostać, a druga zginęła za sprawką jednego z moich synów i niestety do dzisiaj jej nie odnalazłam. I właśnie stwierdziłam, że od razu pokażę Wam, o czym mówiłam, że zmieszczę się właśnie w 5-6 produktach użytku codziennego i to jest tak naprawdę cała moja kosmetyczka. Tam mam jeszcze jedną taką małą paletkę cieni do powiek z Avonu, ale tak naprawdę użyłam jej może 2 razy w przeciągu ostatnich kilkunastu miesięcy.
Więc właśnie tego używam na co dzień. Powoli zaczęłam już szykować chłopakom ubranka właśnie na te zdjęcia i tyle co dla Oliwiera poszło mega łatwo, bo miałam po sesji zdjęciowej chłopców taki mega fajny sweterek, który będzie idealnie pasował, nie depcz tego, Ninku, idealnie będzie pasował do tych dyń i właśnie do klimatu. No to będzie ten sweterek i takie fajne dzianinkowe leginsy. Tutaj mają guziczki, więc one też idealnie pasują do jesiennego klimatu, więc myślę, że to będzie fajnie wyglądało, ale problem mam z ubrankami dla Igora. Oli, nie depcz ubranek! Chyba rozłożenie ubrań na podłodze to był błąd. Dobra, przeniosę sobie to na kanapę, żeby chłopcy mi tego nie deptali. No i właśnie dla Igora mam też taki fajny sweterek, tylko że on jest na guziczki, więc niestety pod spód muszę mu dać koszulkę i chciałam mu dać białą koszulkę, ale wygląda to dosyć niefajnie z tym sweterkiem, więc dałam mu taką beżową i Igor niestety nie ma takich leginsów dzianinkowych fajnych. Nie wiem, czy zdążę jeszcze podjechać do sklepu i kupić, ale jeżeli bym nie zdążyła, to właśnie będzie miał takie zwykłe czarne leginsy. One są z Kubusa i ja je kupiłam już bardzo dawno temu i naprawdę wyglądają fajnie do wielu stylizacji, także myślę, że jak nie uda mi się jechać szybko do H&M-a czegoś dokupić, to po prostu zostanie w tym i tak będą chłopcy już wyglądali. Ja już jestem przy tych dyniach z chłopakami. Kuba właśnie ogarnia chłopców, przebiera do zdjęć i chciałam Wam w międzyczasie właśnie pokazać, jak to tutaj wygląda. Tutaj są porozkładane przeróżne dynie, właśnie tak jak Wam mówiłam, różne kolory, różne rodzaje i zaraz tutaj przejdziemy. O, jeszcze więcej i tutaj stoi sobie kasa, tutaj jest takie samoobsługowe, więc tak naprawdę wątpię, żeby każdy wrzucał tyle, ile się należy. I tutaj są wszystkie wypisane ceny. Tutaj mamy takie większe za 2 euro za sztukę, tutaj mamy takie <laughs> zielone za 2,50 i tutaj te też za 2,50. Zaraz zobaczymy, co jest z drugiej strony. O, i tutaj są wszystko jest rozpisane, jaka to jest jaki to jest smak. Tutaj są też takie malutkie. I widzę, że już Kuba ogarnął chłopaków, więc idę do nich.
Zaraz na drogę wyjdziesz.
Co?
Zaraz na drogę wyjdziesz.
W Kiku jest już końcówka takiej jesiennej kolekcji, bo już zaczynają wystawiać ozdoby świąteczne, bożonarodzeniowe, więc zobaczymy, co tutaj jeszcze bym mogła znaleźć. Ten jeżyk mi się bardzo podoba i nie wiem, czy te małe dynie jeszcze nie wezmę. Zobaczymy zaraz i na końcu Wam wszystko pokażę, a potem lecę jeszcze do Ikei, bo tak stwierdziłam, że w Ikei kupię pewnie najfajniejsze rzeczy. I w Ikei oczywiście, tak jak się spodziewałam, jest mnóstwo dekoracji i inspiracji i to wygląda bardzo fajnie, ale u nas się niestety nie sprawdzi przy dwójce dzieci, więc lecę i szukam dalej. I ten talerz wygląda mega i nie wiem, czy podobnego sobie nie zrobię, tylko właśnie muszę zobaczyć, gdzie on będzie leżał. I tak to właśnie wygląda, jak przyjeżdżam sama do Ikei. Nie naszykuję się i nie wyjmę wózka, bo stwierdzam, że nie będę kupowała nic dużego, a wychodzę i tak i tak zawsze z jakąś szafką, ale zobaczcie, była taka fajna przecena, bo remontują dział dziecięcy i szkoda było nie wziąć, bo idealnie akurat tą ostatnią szafkę chciałam chłopakom kupić. Także ja już jestem po zakupach i jadę do domu, to zaraz Wam pokażę, co nakupowałam. Trofast znalazł już swoje miejsce u chłopaków. I właśnie tak jak mówiłam, ja miałam kupić dokładnie tą szafkę właśnie z tego względu, że idealnie mi tutaj pasowała, była wymierzona wręcz na kilka zabawek, których nie mieścimy tutaj, bo tutaj też jest pełno rzeczy i właśnie troszeczkę miejsca tutaj zwolniłam i muszę tutaj zrobić porządek, bo no jak widzicie, chłopaki się bawili, więc jest masakra. Ale właśnie wracając do tego Trofasta, zajął sobie idealne miejsce. Pokażę, co ja kupiłam w Ikei. Oprócz Trofasta wzięłam chłopakom dwa takie fajne ręczniki z dinozaurami, a drugi jest biały w dinozaury. I ręczniki kosztowały 20 euro jeden, 20 euro drugi. Dalej w Ikei kupiłam chłopakom taki zestaw farbki właśnie i pędzelki, bo wiem, że w vlogmasach będziemy tworzyć na pewno jakieś fajne świąteczne rzeczy, więc na pewno nam się to przyda. No i oczywiście wyszłam z nowym katalogiem. Wiem, że w Polsce za ten katalog trzeba płacić, co jest dla mnie w ogóle dziwne i bez sensu, bo ja po prostu sobie wchodząc do Ikei mogę wziąć ten katalog, bo jest ogólnie wystawiony dla wszystkich i to jest jak dla mnie normalne, bo nie sądzę, żeby za taki katalog powinno się płacić, no ale cóż, IKEA Polska ma po prostu tak i nic z tym nie poradzimy. Chyba że już to zmienili, bo jak mieszkałam w Polsce, to jeszcze trzeba było płacić za te katalogi. A dalej już przechodzimy do moich jesiennych dekoracji, które za chwilkę wam wszystkie po prostu wyjmę z tej torby i rozłożę, żeby ładnie było widać. Zaczniemy od sklepu, do którego weszłam pierwszego i był to sklep Nanu Nana.
Nie wiem, czy znacie ten sklep, to jest ogólnie taki sklep z pierdołami, właśnie dekoracjami i tak dalej. I kupiłam takiego ślicznego jeżyka z muchomorkami i do tego jeżyka mam ślicznego właśnie muchomorka i stwierdziłam, że na którejś szafce po prostu sobie postawię, tak będą bardzo ładnie razem wyglądać, a wybór jeżyków tam był ogromny i ciężko mi się było zdecydować. I muchomorek kosztował 2,95, a jeżyk kosztował 7,95. Dalej w tym sklepie kupiłam też takie ozdoby gotowe do wazonika i mam je raz, dwa, trzy i każda była po euro 95. W Ikei oprócz rzeczy, które Wam przed chwilą pokazałam, kupiłam takie plastikowe dynie i dynie kosztowały 7,50 z tego co pamiętam. Dalej wzięłam właśnie na te wyższe ozdoby z Kika, które zaraz Wam pokażę, taki słój i w ogóle się pomyliłam i wzięłam z wystawy. Miałam wziąć następny z tyłu i przypadkiem wpakowałam ten, więc no niestety już ten zostanie i będę musiała zmyć ten napis. Dalej mamy dwie świeczki, jedna pomarańczowo-brzoskwiniowa, o właśnie w kolorze jesiennym pomarańczowym, a druga o zapachu jabłek i właśnie wzięłam tylko z tego względu, że są w tych kolorach. Normalnie za takimi zapachami nie przepadam. I na końcu właśnie mam ten talerz, który pokazywałam w Ikei i położę sobie na nim te dynie i myślę, że to będzie fajnie wyglądało, ale zaraz jak już wszystko porozkładam, to zobaczymy. I na samym końcu mam rzeczy z Kika. I w Kiku kupiłam taką dynię za 4 euro i te mniejsze kosztowały euro 61 i druga tak samo euro 60. Dalej w Kiku kupiłam taką naturalną trawę. Trawa kosztowała 3 euro i ajajaj, tak, taką gałązkę z liściami, jedną i drugą, kosztowały po euro 60, więc naprawdę grosze. Dalej mam coś takiego za euro i to fajnie mi się wkomponuje właśnie w tą ozdobę. I na samym końcu mam pomarańczowe liście za 2 euro i tu jeszcze widzę właśnie, że kupiłam coś takiego jeszcze za euro 60. Także zaraz Wam to wszystko pokażę, jak rozstawiłam po domu.
Girlfriend, you got me smiling brighter each day. Stars are brighter, I feel lighter in every way. Girlfriend, there's no one like you when it comes to loving. Life is richer, lips are sweeter. Now listen. Stay and let's figure out where to go and how about family, new history.
Mamy już późną <laughs> godzinę, więc włączamy sobie film Hubi ratuje Halloween i w sumie to by było na koniec, więc dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne vlogi.